Z pewnością każdy z Was słyszał o wsparciach i oporach na wykresach, które hamują, a często nawet zawracają rynkowe trendy. Te poniekąd magiczne poziomy regularnie występują na wszelkiego rodzaju instrumentach i są prawdopodobnie najczęściej wykorzystywanym narzędziem analizy technicznej. Jednak sukces w ich stosowaniu wiele zależy od tego, w jaki sposób zostaną one wyznaczone. A jakie mamy tu możliwości? No okazuje się, że jest ich całkiem sporo i właśnie o tym będzie ten materiał. Na początku sprecyzujmy sobie, czym faktycznie są wsparcia i opory. Według książkowych definicji są to poziomy, na których siła popytu i podaży na danym instrumencie finansowym się równoważą i które w ostatnim czasie wielokrotnie były testowane przez popyt, czyli stronę kupujących w przypadku oporu, lub podaż, czyli sprzedających w przypadku wsparcia. W uproszczeniu możemy powiedzieć, że to niewidzialna bariera rynkowa, od której kurs prawdopodobnie się odbije. Może na krótką chwilę, a może na zdecydowanie dłużej. Samo zjawisko wynika z różnicy zdań między kupującymi i sprzedającymi co do przyszłej zmiany ceny w danym miejscu. Brzmi banalnie prosto, tylko jak znaleźć te poziomy? Technik jest bardzo wiele. Najczęściej są wyznaczane poprzez poprowadzenie poziomych linii przez punkty wspólne, od których w przyszłości cena się odbiła. Im więcej takich punktów wspólnych, tym teoretycznie uznaje się dane wsparcie lub opór za silniejsze. Tak samo z interwałami czasowymi wykresu. Im wyższy, tym ten poziom nabiera dla rynku większego respektu. Skutecznymi psychologicznymi barierami są również okrągłe poziomy cenowe, czyli na przykład występujące ostatnio czterdzieści tysięcy dolarów na bitcoinie, czy cztery dwadzieścia na parze walutowej dolara amerykańskiego z polskim złotym. Niemniej istotne są szczyty i dołki, zarówno lokalne, jak i te historyczne. Ale pamiętajmy, że wsparcie i opory to nie tylko punkty lub poziome linie. Często traderzy do nich wyznaczania posługują się liniami trendu prowadzonymi pod kątem czy średnimi kroczącymi o wyższej okresowości. Nie rzadziej też wykorzystują do tego celu zniesienia Fibonacciego czy punkty pivot, o których nagraliśmy materiały wcześniej. Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, linki znajdziecie w opisie filmu. Jedną z najistotniejszych zasad jest dwubiegunowość. To oznacza, że każde wsparcie może stać się oporem i na odwrót. I tu przykładów również nie brakuje. Mając wiedzę o tym, czym są wsparcie i opory oraz jak możemy je wyznaczać, to bezwzględnie trzeba pamiętać o jednej bardzo istotnej rzeczy. Jeszcze rynek nie wyznaczył takiego poziomu, który kiedyś nie zostałby pokonany. Dlatego nawet jeśli waszym zdaniem zauważyliście jakiś poziom, który wygląda na betonowy wręcz, to zawsze trzeba wziąć pod uwagę scenariusz, w którym zostanie on złamany. Każda wskazówka, która zostanie przekazana przez rynek co do dalszej zmiany ceny, jak na przykład wystąpienie istotnej formacji świecowej, jest oczywiście pomocna, ale nigdy nie należy traktować jej jak coś pewnego. I tu świetnym przykładem jest sytuacja z piętnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, do którego to dnia przez praktycznie cztery lata za takie betonowe, nieprzełamywalne wsparcie był uznawany poziom jeden dwadzieścia na parze euro ze frankiem szwajcarskim. To doprowadziło do skumulowania ogromnej liczby pozycji ze stop lossami poniżej jeden dwadzieścia. W końcu sam szwajcarski Bank Narodowy zadeklarował, że będzie bronił tego poziomu wszelkimi dostępnymi środkami, co jeszcze kilka tygodni przed zmianą zdania potwierdzał.
Ale pamiętnego piętnastego stycznia S N B postanowił uwolnić kurs franka i wsparcie nie do złamania zostało, no właśnie, złamane i to z przytupem. Eurofrank poleciał w dół o ponad dwa tysiące dwieście pipsów w zaledwie kilkadziesiąt minut, a wielu traderów zakończyło ten dzień z pokaźnymi debetami na kontach, delikatnie mówiąc. Co jeszcze bardziej interesujące, od tego czasu kurs eurofranka zdołał wrócić do tego poziomu jedynie na chwilę i to dopiero po ponad trzech latach od tego wydarzenia. Należy pamiętać również, że wsparcie i opory wyznaczają praktycznie wszyscy traderzy, zarówno detaliczni, jak i instytucjonalni. Stop lossy detalistów najczęściej lądują właśnie w okolicach tych poziomów i duzi gracze często wykorzystują ten fakt, naruszając kluczowe bariery, aby dopaść zlecenia tak zwanego narybka. Nie sposób wybrać jedną najlepszą metodę względem reszty do skutecznego wyznaczania wsparcia oporów. Praktycznie wszystko rozstrzyga się dopiero w momencie, gdy kurs dochodzi do istotnego miejsca na wykresie, a każda ocena tego, co wydarzyć się może w przyszłości, będzie tylko naszą subiektywną opinią. Dlatego najzdrowszym podejściem jest wyznaczanie potencjalnych poziomów głównie w celu obserwacji zachowania kursu, kiedy już do niego dotrze, lub ustalanie gotowych scenariuszy z założeniem możliwości ich niepowodzenia. Również zdecydowanie lepiej jest skupić się na jakości wyznaczania poziomów wsparcia oporów i próbować znaleźć te najistotniejsze, niż rysować ich jak najwięcej. To tylko doprowadzi do zaburzenia waszego obrazu sytuacji na wykresie i w konsekwencji utrudni skuteczną analizę. To tyle ode mnie w tym materiale. Dzięki i do usłyszenia.